Niam, niam, niam. Risotto pomidorowe. Czemu ludzie tego nie robią? Nikt nie wie. Do risotto pomidorowego z oliwą truflową, bo grzybów w tym roku nie ma i nie będzie. <laughs> Niestety, nie ma grzybów, więc zrobimy sobie z, z oliwą truflową. To pasuje jak złoto. Czym się charakteryzuje kuchnia włoska? Bo ja w swoim życiu musiałem pracować na różnych restauracjach, różnej kuchni się uczyć. Tam się gotuje prosto, ale ze świetnych produktów. Moi przyjaciele, którzy mieszkali wiele lat we Włoszech, we Włochach, <laughs> fryzjerzy, otworzyli sklep internetowy, się nazywa Punto Italiano i sprowadzają różne rzeczy bezpośrednio z Włoch. Oni sami tam jeżdżą, potem e, przyjeżdżają i mogą wam wysyłać różne rzeczy. Bardzo wam polecam. I tam wszystko jest. Od lemoniad tych włoskich, od ryżów, od oliw truflowych, nietruflowych, różnych. I dzięki temu możemy sobie w domu ugotować kuchnię włoską, tak? Od mąki, desery, ciasteczka, wszystko. A i pamiętajcie, że na kod Kucharz Maciej macie dziesięć procent zniżki. To jest dużo. Garczek ustawiam na indukcję. Na razie na delikatnie, na dziesiątkę. Cebula. To akurat tutaj wygrywamy. <laughs> Pół cebuli w drobną kosteczkę. I oliwa jest najzdrowszym tłuszczem, żeby smażyć. Ekstra dziewica. Do gara. Cebula. Niech się szkli. Cebulka podsmażona. Dajemy ryż. Ja dam tak szklankę. I też trzeba go mocno przesmażyć. Pomidory. Pół puszki. Pomidory się trochę skarmelizują, będą słodsze. Kieliszek białego winka. Pieprzywo i soliwo. Tutaj z tyłu nastawiłem sobie bulion. Taki warzywny. Z kostki można, jak nie macie. I będziemy to podlewać, aż ryż będzie al dente. Jeszcze troszkę parmigiano. I jak już jest prawie na samym końcu dobre, bierę to, ściągam z indukcji <laughs> i dodaję masełko. Wtedy jeszcze będzie bardziej kremowe i świecące. Daję na talerzyk. Widzicie? Kilka dobrych, jakościowo prostych składników. I to jest danie naprawdę wybitne. Uważam, że wybitne. I to jak się zrobi tak? Tak powinno wyglądać! Oliwa truflowa. A jak smakuje? No. Nium, nium, nium. Ja to jeszcze zaraz sobie amaretto ciasteczko zjem. Polecam wam wszystkim serdecznie ten sklep. Dobrzy przyjaciele moi. Punto Italiano. Kucharz Maciej dziesięć procent zniżki. To ode mnie dla was załatwiłem. <laughs> Można sobie zrobić zapasy, na zimę też będzie.